Hej, cześć i czołem, z tej strony Zupełnie Absolutny. Zapraszam na odcinek z całkiem nowym symulatorem, który pojawi się już za tydzień. Dokładnie trzeciego maja zapowiadana jest, zapowiadane jest wydanie symulatora piekarni, Bakery Simulator. Tak to jest po angielsku tutaj nazwane. Zrobię sobie screena. E, cóż to mamy? No, będziemy piec po prostu różne chlebki i bułeczki. Zaraz wam przeczytam tutaj krótką notkę, którą otrzymałem od wydawcy. A teraz sobie przyjrzyjmy się menu. Mam oczywiście wersję polską, jest też wersja angielska, jest dużo wersji językowych. Ustawiłem wszystko na wysoki, zobaczymy. Tylko cienie i odległość rysowania, no zobaczymy, jak to wpłynie na, na działanie. Wyłączyłem dźwięk, bo z tym dźwiękiem różnie bywa. Nie chciałem tutaj... Tu niektóre rzeczy nie są jeszcze przetłumaczone. Mam nadzieję, że będzie jakiś samouczek. Zaraz sprawdzimy. <clears throat> Stworzę nowy profil. Zup Abs. <clears throat> To jest jeszcze wersja przedpremierowa, więc może zawierać jakieś błędy. Tak tutaj twórcy piszą. Może ja wam przeczytam krótką notkę, żebyście wiedzieli, z czym to się je. Bakery Simulator. Bakery Simulator to symulator z perspektywy pierwszej osoby, który pozwoli ci poznać tajniki zawodu piekarza. Wstawaj z kurami i przekonaj się, co to znaczy być piekarzem. W Bakery Simulator każdy przepis jest inspirowany prawdziwym. Sprawdź książkę kucharską, skorzystaj z bazy oryginalnych przepisów i naucz się piec kilkadziesiąt rodzajów chleba, bułek i nie tylko. Bądź precyzyjny, inaczej twoje wyroby nie będą prawidłowo wypieczone. I tu mamy jakieś cechy główne. Na pewno mamy tutaj pierwszy cecha, wybierz swój cel. Sklepy potrzebują różnych rodzajów pieczywa, chleb i bułki to za mało. Niektóre oczekują croissantów, bajgli czy muffinek. Przeglądaj codzienne listy zamówień, wybieraj je i zobowiązuj się do regularnych dostaw. Podnieś swoją reputację i zaufanie wśród sklepów, realizując dostawy na czas. Znajdź najlepsze składniki, tu już nie będę czytał, może zarabiaj i inwestuj, dostosowuj piekarnię, logistyka jest kluczowa, otwarty świat, no więc... No zobaczymy, zobaczymy. Stworzyłem sobie profil, rozumiem, że możemy stworzyć kilka profili i to, to, to się liczy. E, oczywiście kliknąłem na mój profil, pojawiła się nowa gra, ale tutaj chyba mnie zmusza, żebym zaczął od samouczka. Dobra, spróbujmy. Pamiętaj, aby dostarczać klientom produkty najwyższej jakości. Dzięki temu zdobędziesz doświadczenie. Wow. No tutaj są jeszcze, pojawiają się tutaj jakieś napisy z boku, pewnie tego nie będzie. Witaj w swojej piekarni. Piękna czcionka, podoba mi się ta czcionka.
Twój największy sen właśnie się spełnia. Jesteś właścicielem piekarni i wkrótce zalejesz miasto świeżymi wypiekami. Jednak to dopiero początek. Czeka cię ogrom pracy. Zbuduj reputację, zyskaj doświadczenie i odnieś sukces w świecie wypieków. To duża odpowiedzialność, ale nie martw się, dasz radę, przecież to spełnienie twoich marzeń. Pierwsze zamówienie już na ciebie czeka. Chodźmy. Okej. Okay. Są pokazane. A, okej, no to już jest, już jest gra. A więc poruszamy się normalnie z perspektywy pierwszej osoby. Tutaj mamy listę zamówień. Możemy się przyjrzeć naszej piekarni. Tak wygląda. Całkiem zacnie. Bardzo mi się podoba taki troszeczkę retro styl. Mamy trochę cegły, trochę takich kafli. Oczywiście mamy wielki piec. Tutaj mamy mieszadło, mikserio, mikserius. Mam nadzieję, że będzie jakieś drzewko rozwoju. No wygląda to na razie, co prawda nic, nic więcej tutaj nie widzimy, bo wyjść nie możemy z tego małego pokoiku, ale sam pokoik jest przyjemny, przytulny, jakiś taki, no ma, ma w sobie to coś, tak? No może poza tym koszem, który mi się kojarzy z symulatorem naprawiania stacji. No dobra, <clears throat> kliknijmy na folderze. pięć minut, e, trzy chleby, a więc mamy czas oczywiście. Nagrody sto pięćdziesiąt kasy i pięć punktów doświadczenia. Od teraz właśnie w taki sposób będziesz zaczynał pracę. Serio? Mamy, będziemy na czas to robić? <clears throat> Wolę takie symulatory spokojne. Po lewej stronie znajduje się lista sklepów z aktualnymi zamówieniami. Obecnie dostępne jest tylko jedno zamówienie, ale w dalszej części gry będziesz mógł wybrać ich więcej i to ze znacznie dłuższej listy. Ok. Po prawej stronie znajdziesz mapę z zaznaczonymi sklepami. Na tej podstawie możesz sprawdzić lokalizację zamówień i zdecydować, do której części miasta chcesz dokonać dostawy. Ok. Wybierz dostępne zamówienie, naciśnij potwierdź. Ok. Ryczące aleje. Ok, potwierdzamy. Po wybraniu zamówienia pojawi się na tablicy zamawiającej, naciśnij. Po wybraniu zamówienia pojawi się na tablicy zamawiającej. Naciśnij prawy przycisk na płycie, aby go <clears throat> zabrać. Ale przed przejściem dalej pozwól mi nauczyć cię o książce receptury. O panie, ile tego tu będzie. Aby otworzyć menu kołowe, menu, menu, <laughs> naciśnij Tab. No, naciskam. Oto menu prom- promieniowe, w którym można przełączać się między wieloma narzędziami i kategoriami. Ok.
<clears throat> Wybierz książkę kucharską. Gdzie jest ta książka? Tu jest książka z przepisami. Oto wszystkie przepisy, które już wiesz w tej chwili nie jest, nie jest tak wiele. W tej chwili nie jest tak wiele, ale nie martw się. Z każdym nowym poziomem nauczysz się nowych, zakładki z boku ułatwiają nawigację. <clears throat> Okej. Każda strona receptury zawiera informacje o krokach wymaganych do przygotowania zamówienia, jak również składników, czasu mieszania, składników i czasu pieczenia. <clears throat> Okej. Za pomocą strzałek możesz wybrać liczbę produktów do pieczenia. Przepis zostanie odpowiednio zmieniony. trzy. Dobra. Lista kontrolna jest widoczna po prawej stronie ekranu. <clears throat> Ok, mamy tutaj... Super. Jesteś gotowy, aby coś upiec? Tak? Świetnie. Naciśnij na miskę, aby ją podnieść. Gdzie jest micha? Tutaj. Ta miska jest przeciętna i raczej mała, ale nie martw się. W trakcie gry będziesz mógł odblokować yy, większe i bardziej profesjonalne miski. Będziesz mógł także zwiększyć ich pojemność. Dobrze. Teraz czas zebrać potrzebne składniki. Przejdź do regału na składniki. W lewym dolnym rogu ekranu znajdziesz miarki. Na razie potrzebujesz tylko miarki jeden gram mililitr. Gdzie jest? Gdzie to jest? Aha, tutaj sobie wybieramy Q E, dobra. <clears throat> No to w lewym dolnym rogu znajdziesz... Aha, dobra. Ok. Możesz pobrać składnik każdorazowym kliknięciem za pomocą miarki lub naciśnij i przytrzymaj przycisk. Trzymana miarka będzie po kolei uzupełniana. E, to jest masło. Żeby to nie jest przetłumaczone. Biały cukier to jest na pewno. A tu? trzy gramy, ale mi niepotrzebne masło.
Dobra. Przy okazji za każdym razem, gdy się pomylisz, zobaczysz ikonę obok etapu, przy którym popełniłeś błąd. No, popełniłem błąd. W ogóle jak zachlapałem to. Nie martw się, ten błąd można łatwo naprawić. Możesz usunąć tylko ostatnio dodany składnik, wskazując na pojemnik ze składnikami lub kosz na śmieci. No, chcę... Y... Dobra. Aha. Dobra. Mogę odstawić? Aha, dobra. Mogę cofnąć. Super. Super, ale co wtedy, gdy więcej niż jeden składnik misji jest błędny? Możesz usunąć błędne składniki, korzystając z kosza na śmieci. Pozwól mi pokazać, jak to działa. Zbierz podświetlony składnik za pomocą miski. Ponownie za pomocą tego, dobra. I teraz rozumiemy. To wszystko znowu jest puste. Dobra. Pamiętaj, że tą, tą metodą możesz pozbyć się całej zawartości miski. Ok. Możesz użyć kosza na śmieci również do wyrzucenia innych rzeczy, takie jak przypalony chleb lub zużyte formy na chleb. Tak czy inaczej, wróćmy do pieczenia. Spójrz na regał. Wygląda na to, że brakuje jednego z potrzebnych ci składników. Nie martw się, tutaj przyda ci się zakładka akcesoria do pieczenia w menu kołowym. E, dobra. Towary do pieczenia. Zakładka materiałów do pieczenia. Yy, zakładka materiałów do pieczenia. Jest miejsce, w którym można kupić brakujące składniki. Mąka. No oczywiście, bo nam mąki brakuje. Zabierz, yy, zatem wybierz brakujący produkt. Naciśnij kup. Po zakupie produkty nie trafiają od razu do twojej piekarni, zazwyczaj musisz poczekać na dostawę. To może być trochę kłopotliwe, prawda? Możesz jednak przyspieszyć proces dostawy, ale ostrożnie, przyspieszenie dostawy może cię trochę kosztować. Naciśnij U na mące pszennej. U. Jak mam naciśnięć? A gdzie jest ta mąka? To jest to?
Jest y, jedna prosta sztuczka, dzięki której unikniesz płacenia za szybszą dostawę lub czekanie na przybycie składników. Wystarczy kupić wszystkie brakujące produkty przed wyborem zamówienia. Przygotowanie się na cały dzień pracy zaoszczędzi ci wydatków. Oczywiście. Zgadzam się. Masz już wszystkie niezbędne składniki. Możesz więc wreszcie zacząć przygotować swoje zamówienie. Teraz możemy wrócić do narzędzia skup. Wygl- wyglądać. Wyglądać. Tym razem możesz wybrać. Możesz wybrać różne rozmiary miarki, aby zmienić y, rozmiar E Q. Aha, dwadzieścia, no dobra. Lub rzucić kółko myszy. Ok. Wszystko wiem. Możesz pobrać składnik każdorazowo kliknięciem za pomocą miarki lub naciśnij przycisk przytrzymaj. Trzymana miarka będzie po kolei uzupełniana. Ok, wszystko, wszystko już to było. Zbierz składniki do miski. Potrzebujemy sto pięćdziesiąt mąki pszennej. No to weźmiemy trzy razy, tak? Raz, dwa, trzy. Ok. Następnie tu nie jest pokazane, czy to są drożdże. To jest woda, sześćdziesiąt mililitrów, czyli pięćdziesiąt i nie ma dziesięć? sześćdziesiąt. Mleko, milk. <clears throat> Dobra, to jest mleko. Mleko też sześćdziesiąt. Proszę. I drożdże. Obstawiam, że to będzie to, bo nie wiem, bo mi się podświetla. Drożdże sześć gram tylko. Proszę. I cukier trzy gramy. Jest. Wszystko mamy. Przenieś ciasto do miksera. Jaka ta brudna ta micha. Następnie naciśnij przycisk na obudowie miksera i poczekaj, aż ciasto będzie gotowe. Uważnie obserwuj widget, aby nie przemieszać ciasta. Tu piszę, że dwadzieścia do trzydziestu pięciu. Ok, czekamy. Nie sądzisz, że proces miksowania mógłby być nieco krótszy? Mamy na to idealne roz- rozwiązanie, modernizacja maszyny. Dobra, jest dwadzieścia. Stop. E, możemy zaktualizować go, ok. U.
Niestety nie działa. Aha, bo muszę R nacisnąć. Aby sprawdzić punkt opcji aktualizacji w, mi w misce miksera, naciśnij U. Zobacz opcję aktualizacji. Aby kupić aktualizację, wystarczy nacisnąć przy przycisk zakup. Ok. Na mikserze, aby przenieść ciasto z powrotem do miski. Dobra. Mamy to. Umieść ciasto na desce do formowania. Tu jest. Ok. Bułeczki są tworzone z nagimi rękami. Odłóż miskę na stół na środku piekarni. Okay. Nagimi rękami. Bułki. Serio? To miał być chleb, nie? Dobra, niech będzie. Minigra. Poczekaj, aż skanik dotarł do zielonego obszaru. To jest minigra. Minigawa napisali. Więc do przetłumaczenia tutaj jest. Pierwsza minigra powinna być. Yy, I naciśnij. Jeśli to zrobisz w obszarze czerwonym, otrzymasz minus punkty do ostatecznego wyniku. Ok. Pięknie. Jest. Druga minigra polega na formowaniu ciasta. Chwyć pierścień i poruszaj myszą, aby dopasować obrazy do cieni. O panie, co oni tu wymyślili? Który mam pierścień? Okej, dobra, R. Który mam pierścień? Uformuj bułki. O, super, tylko ja chcę w tą stronę, dobra. Okej. Jest. Eee, dobra, to jest kolejna minigra. Tylko nie wiem, za co mam jakoś... Okej. Dobra. Połóż świeżo uformowane bułeczki na tacy. Aby to zrobić, chwyć i przytrzymaj tacę i kliknij bunty, <laughs> aby je poruszyć. Możesz je także wziąć jedną bułkę na tacy, raz i umieścić go na tacy. Nie kumam, o co chodzi. To nie po polsku. Nie, nie wiem o co, o, o, jakie bunty. Okej, dobra, aha, dobra. Czyli mam wziąć Michał, okej. Wszystko wiem. Wreszcie nadszedł czas, aby upiec bułki. Miały być trzy chleba, a nie bułki. E, na razie posiadasz tylko stary piec. Nie martw się, w dalszej części gry zdobędziesz lepsze piece. Aby otworzyć drzwiczki pieca, naciśnij na nie, używając to, to prawym przyciskiem. Ok, pach.
Ok, kładę. Proszę bardzo. Zamknij piec. Poziom wypieczenia. Jak tu piszę? dwieście stopni. Czy on ma dwieście stopni? Możesz sprawdzić stan bułek, wskazując na drzwiczki pieca. Gdy pojawi się widget pieczenia, dla każdego produktu zobaczysz czasomierz oraz status procesu pieczenia. Ok. To dwadzieścia pięć. Już jest dwadzieścia pięć. Zabieramy. Dziękujemy. Ok. Proszę bardzo. Przygotować bułeczki do dostawy. Ok. Podnieść skrzynkę na pomarańczowo. Ok. Pamiętaj, że później w grze będziesz w stanie stosować skrzynię na siebie, aby dostarczyć więcej zamówień. Teraz zamówienie jest gotowe do dostawy. Przejdź do drzwi, naciśnij przycisk. Ok. Tutaj możesz wybrać zamówienie, które chcesz dostarczyć. Masz tylko jeden porządek, więc już go wybraliśmy. Porządek. Coś tu nie przetłumaczone po polsku. Naciśnij przycisk przenieść do miasta, aby przejść do miasta. Ok. To będziemy jeździć samochodem? Mm. Nie wiedziałem. Ale numer. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ojej. Ale brzydko to przez chwilę było. To jeszcze nie koniec swojego zadania. Dostarczanie zamówień jest równie ważne, jak ich przygotowanie. Na tym etapie musisz działać tak szybko, jak to możliwe. Pamiętaj, aby obserwować czasomierz na górze ekranu. Ok. W dalszej części gry będziesz mógł wynająć kuriera, który dostarczy twoje zamówienie. To dość wygodne rozwiązanie, prawda? Mhm. W lewym dolnym rogu możesz zobaczyć minimapę, która pomoże ci poruszać się po ulicach miasta. Aby sprawdzić cały widok okolicy, możesz otworzyć mapę miasta. Naciśnij menu kołowe. Ok, odrzuć zamówienie, mapa. Ok. Użyj escape, dobra. Space, hamowanie. Ok, jedziemy.
No, tutaj ta grafika jest mocno umowna. Nie wygląda to zbyt dobrze. Chociaż sam samochód jeździ całkiem spoko, tylko w ogóle nie słyszę, żeby on jechał. Ojej, ale hamuje długo. Mogę? Okej. R. A, nawet nie było opóźnienia. Dobra, udało się. Poziom pierwszy. Reputacja minus jeden. A czemu minus jeden? Powrót do piekarni. Okej. Czyżby to był koniec samouczka? Chyba nadszedł czas na krótką przerwę od ciągłego pieczenia. Wiesz, co jeszcze jest świetną zabawą? Przemiany. Czas na remont piekarni, aby nadać jej odrobinę świeżości. Okej. Dobra. Personalizacja. Wskaż przy stole głównym i naciśnij. Ok. Wskaż, naciśnij, dobra. I co nacisnąć? Gratulacje, zrealizowałeś swoje pierwsze zamówienie. Zapomnij o tym, czego, dzisiaj nau- yy, czego się dzisiaj nauczyłeś. Przyda ci się to w dalszych doświadczeniach piekarniczych. Powodzenia, okej. Już mamy opcję nowej gry. No dobra, słuchajcie. Ja nie będę przeciągał, bo zobaczcie, że ta gra jeszcze ma tutaj jakiś... No jest to preorder. Zrobimy sobie jakąś misję może jeszcze przed tym trzecim maja. Ale na chwilę obecną ja sobie tutaj mogę zapisać? Nie mogę. Wyjdę do pulpitu. No mniej więcej wiecie, z czym to się je w tej chwili. Będzie więcej składników. Fajnie by było, żeby jednak te napisy, skoro mamy wersję polską, miały naklejki polskie. Czyli wiedzieli, to woda, że to jest drożdże, ryż, czy co tam jeszcze. Właściwie tutaj jest w sumie podpisane drożdże, woda na dole widzę teraz. Natomiast mimo wszystko etykietki byłoby lepiej, jakby to były etykietki po prostu spolszczone. Okej. Jakie wałki są fajne. Będziemy się z... próbować jeszcze zmierzyć nieraz z wypiekami. A mamy teraz dwie blachy do pieczenia po upgrade'zie. Do następnego. No myślę, że, że na pewno do następnego odcinka. Cześć.